Kurwa no, to za zwiecha pojebana, kurwa. Wkurwia mnie to. Nie wiem, czy czołga sobie nie uszkodzę. Czołgu. Tych skurwysynów trzeba trochę uszkodzić jeszcze raz. O, będzie gitara. A. Już z głowy, frajerów. No, strzelaj! Strzelaj! Job twoju mać! A sobie tutaj trochę żyćku wezmę. O, chyba kurwa wyskoczyła duża. O, żeż kurwa, długi penis. No nie gadaj, że mi rozjebiesz. Aha. Delta Squad. Nie chuja.
I have to finish this.
Pewnie, że musimy skończyć. <clears throat> Bo inaczej się nie da. Z czego to się strzelało? A, już wiem. O kurwa, ale urwał. Ale urwał. Jakby kurwi. O, tylko jakiś penis został. Jakiś wydłużony. W budynku. Czyli kolumna taka, pseudo. Co teraz tutaj? Jedziemy? Chętnie to rozjebię. Dana from the Core Hife. Mi się chyba tak zdaje, że tam jest Dana. W Gnieźnie, czy jakoś tak. No. Coś w tym stylu. Ej, dlaczego we mnie strzelacie, kurwa? To chuj. Muszę helikopter rozjebać. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Nie, muszę porządek zrobić z tym syfem. Czekaj, czekaj. Rozjebię zaraz. Helikoptery rozjebie. Ole, ale rozpierdol. Kurwa. O, dawaj, kurwa. Ożeż, kurwa. O kurwa. Co zapierdalać? O kurwa. O, już są po mojej stronie. Znaczy już nie szukają mnie, tak jakby. Kurwa, oczywiście nie tą stroną jadę do kurwy nędzy. Szybciej się obracaj, kurwa.
Teraz nas rozdupcą. To można cały czas praktycznie napierdalać. Nic to nie kosztuje, znaczy mamy tego w chuj. Ale trochę chujowo pojedziemy w ogóle chujowo, no. Ale chuj. Co zrobisz? Co z tego, że dużo pieniędzy za tamto? Za tamtego kutasa zniszczyć, nie? Czekaj, kurwa, jakieś skróty by się przydały. Coś na mnie leży, kurwa? Kawałek jakiejś metalowej rury. Rura. A. Bam. I wypierdoliło. Fajnie to strzela się nawet z tego. Zajebiście. Się strzela z tego, kurwa, ożysz kurwa. Rozpierdolą mnie. Drobiazgi. No, dychaj. Dychaj, kurwo. Dobra, dobra, kurwa. Można to dużo pieniędzy zarobić, ale to niezbyt, kurwa, mądre z mojej strony. Co ja teraz odpierdalam, się męczę z klawiszami. Boże, co ja odpierdalam, uciekaj ta stąd, kurwa. Gaz do dechy. Z czołgu wiadomo, inaczej kierowanie, ale chuj. To była taka metafora. O, ale boom i asfalt. Znaczy jezdnia, znaczy w sumie asfalt też. Jest wyczyszczone. Dzium. I chuja w ciebie. Wow. I jobut, i jebut, i jebut. Czyścimy kurwa wszystko i wszystkich. Jakąś kasę zarobili przy okazji. Coś zniszczyli. Nie, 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 nie w helikopter. Helikopter jeszcze po dobrej stronie jest. Chwilowo. O kurwa. Ile pieniędzy będzie? Ja mam złe przeczucie, że się kręcę. To kurwy nędzy. Jadę na skróty. Kurwa, dojeździł się w koło kręcił jak idiota jakiś. Yeah, udało się. Nareszcie. No i co teraz? Chyba boom. No.
I'm in.
Mission complete. No i gitara, kurwa. Taka ciężka nie było. O, ile pieniędzy. Pieniędzy ile? Że ja pierdolę. <clears throat> Kurwa. Co to tak się przycina dziwnie jakoś. Jakaś wersja może lewa. Może by się film przycinał bez przesady, kurwa.
Where is she?
Pierdolę.
What the hell are you?
Chyba gra jakaś trochę zdebugowana, mi się zdaje. Kurwa. Jakaś patologia, film się zaczyna, ja pierdolę. Zdychaj się, czy nie. Szmato. Sorry, że tak się nie, ale kurwa nie wiem, czego to przyczyna. A to co to kurwa? To się kurwa przystojny. Przystojniaczku. Daj buzi. No. Stara śpiewka, kurwa. <clears throat> Że cię zabiję, że cię zabiję. Ale to nie będzie łatwe. Więc najpierw sobie z kłolca przypierdolimy. Kilka razy. Jeszcze raz myślę wyjebać mu. Ale chyba się nie uda. O! No. Chuj, że życie tracimy, ale trzeba mu też wyjebać. Jebu! Ty, o ty jebańcu. Ej, kurwa. Ty grasz na kodach? Czemu mu nic nie schodzi prawie? Ej, no kurwa, bez jaj! O kurwa. Muszę się zregenerować troszkę. O kurwa, zaraz to mi da się zregenerować. Jak mi przypierdoli. No mnie zajebie, jak Boga kocham. Możesz kurwa. Tak się ze mną bawisz? O kurwa, chyba. Nie, nie, Alex, nie umieraj. Nie umieraj. Mi tu.
No kurwa, żryj to! Żryj to! Ha ha ha! Dostałeś w pierdol. O shit. Brzmi interesująco. Dobra, tyle co pamiętam, to cię chyba... Kurwa ty, skurwysynie ty jebany. Kurwa. O, trzeba pierdolnąć w niego. No. Tak chyba będę robił. Tylko wiadomo, czym lepsza rzecz, tym będę rzucał w niego. Jeszcze może czekaj, update wezmę, znaczy... I no, i se ulepszę tam coś.
It's about time.
Co nieco. To jednak ten skurwyl dosyć mocny jest. Ona go urodziła, czy co do chuja? Czekaj, gdzie to było? Coś tam z rzucaniem związane. Było gdzieś to. Chyba w combat. Nie. O. A co to kurwa jest w ogóle? Jakieś takie... Dziwne to. Hold. O, kurwa, znowu jakiś chuj mówi. <clears throat> Aha. Otóż kurwa. To to miało być. Kurwa, strawiłoby się kogoś. Tylko nie wiem kogo. Znaczy wiem kogo, ale nie wiem, czy mi się uda. A chuja. O kurwa. Uciekaj, Alex. Jebany. Widzicie, jak mi dojebuje? Masakra, kurwa, w ogóle. Co tu się dzieje? No tak. Jeszcze z kamienia dostać. Czego jeszcze do szczęścia brakuje. Proszę, proszę. Pożarcie. O. No, uciekaj, Alex, do chuja łapka. No, teraz już się lepiej troszkę czuję. Więc co? Znajdziemy jakiś ten i mu najebiemy. No, gdzie ten skurwiel? Trzeba coś zapierdolić, coś fajnego. Coś fajnego, coś dużego. Coś, co mu...
By pomogło. Ale nie wiem co mu... O kurwa. Nie wiem za bardzo. Tutaj już nic nie ma takiego, nie widzę. No, odbiło się, kurwa. Shito. Nie, chyba. Albo czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze tutaj zostało. Fajna rzecz, fajna rzecz. Znaczy fajna zabawka w sumie. Tylko aby się nie dać ten złapać, kurwa. No, sito. O, ale dostał ładnie. Teraz tu zostało. O, zajebiście, kurwa. Tak rzucać, rzucać. No, mogę go zrobić? No to nie jest chyba zrobienie. O! Wiedziałem, że to długo nie potrwa. O, co jest? Wiecha? Kurwa.